Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emily's Wonder Wedding. Zaczynamy sobie dzisiejszy wtorkowy odcinek i pokażę wam, że przeszłam ten Invitation Challenge na eksperta. I szukając znaczenia tych słów, znalazłam w internecie pewną ciekawostkę, którą wam teraz przedstawię. A mianowicie, że te słowa właśnie są też tytułem takiej densowo-popowego singla nagranego przez szkocką piosenkarkę Sheena Easton. I to był pierwszy singiel z jej czwartego albumu. I to była jedna z bardziej popularnych piosenek w Stanach, gdzie ta piosenkarka właśnie była na szczycie w 1983 roku, jeśli dobrze tutaj rozumiem, i teledysk do tej piosenki był nagrany, był oczywiście czarno-biały. I ona była w jakimś nawiedzonym domu z cmentarzem i tam był też Dracula, Frankenstein, dzwonnik z Notre Dame i oni właśnie ją tutaj jakby atakowali, coś takiego. I później była uratowana przez King Konga. Także... A w Meksyku tutaj też jest napisane, że jakaś popularna grupa nastolatków wydała wersję swoją tej piosenki zatytułowaną Telefono, bo tak ogółem właśnie tytuł tej piosenki to jest Telefon, no i później właśnie to, co tutaj widzimy na ekranie, te słowa. Także taką ciekawostkę wynalazłam w internecie, moi drodzy. Ciekawe, czy można gdzieś tej piosenki posłuchać. Myślę, że tak. I jak nie zapomnę, to później sobie ją sprawdzę. No tak z ciekawości. No i zobaczymy, co się będzie działo w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy dzień pierwszy. Och, dobrze, że nie ma już tu tych ciast. <laughs> O, pty! Nie, tylko nie ptysie. Franek, tak, ja mam taką minę teraz, bo ja tu widzę ptysie, ja tak uwielbiam ptysie. Nie, teraz będę miała smaka na ptysie z taką prawdziwą śmietaną, nie z kremem, bo z kremem nie lubię, tylko z właśnie z bitą śmietaną, takie malutkie ptysie na jednego gryza. Pyszne rzeczy, pyszne rzeczy. Emilko, czy byłaś tutaj całą noc? No, ona śpi. <laughs> Także raczej tak. O, Franek, dlaczego go tutaj jeszcze nie ma? Tak za nim tęsknię. Dlaczego nie wybierzesz się do Irlandii?
<laughs> Emilka jest pewna, że gdyby ona pojechała do Irlandii, to w tym czasie on by tutaj wrócił, tak? No. Poza tym właśnie złożył obietnicę. Dlaczego Emilka nie rozumie, dlaczego zajmuje mu to tak dużo czasu? No bo on jest w szpitalu. Powiedz, dlaczego nie zadzwonisz do niego? W sumie, Franek, jesteś geniuszem. No bo... No właśnie, masz rację, Franek, zadzwonię do niego dziś wieczorem. Och, superowo. Dobra, Emilka, czyli przed tobą trudna rozmowa telefoniczna. Mamy tutaj właśnie tego ptysia. Czy gdzieś tutaj jest jakaś dziurka myszki, żebym już może wiedziała? Nie ma, także ona gdzieś będzie zwisać zapewne albo coś w tym stylu. Tego pana już nie lubię, moi drodzy, bo on już chce ptysia z czekoladą. Ech, ale niech mu będzie. Tutaj sobie podamy to zamówienie. Okej. Myszko, myszko, gdzie ty byś mogła być? Nie widzę. Nie widzę, nie widzę, ale uwidzę, jak się pojawi. <laughs> Tak, tu będzie herbatka, będzie truskawka. Tą herbatkę sobie już nalejemy. Będzie tak i tak. I już mi się i tak nie zmieści na tacy, więc wezmę sobie dalsze zamówienie osobno. Dobrze. I dobrze. I herbatka, i truskawka. I chciałam się was zapytać, moi drodzy. Taki dość dziwny temat. Tu jesteś, myszko. Ha, no widzicie. Taki dość dziwny temat, a mianowicie chciałam się zapytać, czy oglądacie może takowy program jak Projekt Lady? Dlatego, że te wnętrza jakoś tak mi się skojarzyły, wiecie, z takim bogactwem i w ogóle, więc tak mnie jakoś naszło... Aha, już mu podałam. Naszło mnie na ten Projekt Lady i powiem wam, że ja ogółem telewizję to tak średnio oglądam. Tak jak wam już wiele razy mówiłam, bardziej interesują mnie programy kulinarne. A jeśli chodzi o Projekt Lady, to zaczęłam sobie go oglądać dopiero kiedy... Znaczy pierwszy sezon oglądałam cały, a drugi sezon zaczęłam sobie oglądać tak właśnie od mniej więcej czasu, gdzie już było tam wydanych kilka odcinków. Tego odcinka, który wyszedł wczoraj chyba, bo to chyba w poniedziałki się pojawia, nie wiem, bo ja to oglądałam przez internet, to jeszcze nie widziałam, dlatego że no, nagrywam ten filmik wcześniej. No i właśnie chciałam się zapytać, co wy sądzicie w ogóle o tym programie, bo tak, pomijamy fakt, że co jest ustawione, co nie jest ustawione, to jest telewizja, telewizja ściemnia i to wszyscy wiemy, ale ja bardziej patrzę na ten program pod takim kątem właśnie bardziej psychologicznym, dlatego że ja interesuję się psychologią, zresztą studiowałam kierunki z tym związane. Zawsze kiedyś chciałam być psychologiem, jeszcze zanim stało się to modne, że tak powiem, <laughs> bo potem właśnie wszyscy chcieli być psychologami, a ja uważam, że psychologiem powinna być osoba z powołaniem, a nie każda, ale to tylko takie moje skromne zdanie. Po prostu uważam, że żeby być psychologiem, trzeba mieć jakieś tam po prostu wyczucie, a nie każdy je ma, idąc na studia psychologiczne i to jest takie trochę przykre. Ale właśnie bardziej jako taką ciekawostkę psychologiczną to sobie oglądam.
I po prostu zastanawiam się nad losem tych dziewczyn niektórych i pomijam fakt, że zastanawiam się, jak w ogóle dziewczyna może się tak zachowywać, jak zachowują się niektóre dziewczyny w tym programie. I to akurat uważam, że nie jest tak do końca wyreżyserowane, bo da się spotkać na ulicy takie dziewczyny wszędzie dookoła. Niestety, co mnie przeraża, bo uważam, że dziewczyna powinna, no za sam fakt, że jest dziewczyną, trzymać raczej jakiś tam poziom, nie? Ale jestem ciekawa, co wy sądzicie i właśnie na temat tego też, jak duży wpływ na zachowanie tych dziewczyn ma ich otoczenie i rodzina. I to mnie właśnie zastanawia, bo te dziewczyny są obwiniane o to, że są jakie są, ale jakby tak popatrzeć na ich rodziny, to te rodziny często wcale nie są lepsze i to jest dla mnie bardzo przykre. Bo właśnie bardzo często jest tak, że dzieci ponoszą konsekwencje zachowań i błędów swoich rodziców niestety. Wiadomo, że bycie rodzicem to jest najtrudniejsza rola na świecie i każdy popełnia błędy, bo to nie da się do tego przygotować. Nie ma recepty na bycie rodzicem. A każdy człowiek jest tylko człowiekiem, ale bardzo czasami jest mi żal tych dziewczyn, które przychodzą do tego programu i w tym sezonie, i w poprzednim sezonie, bo po prostu widzę to, że to nie jest ich wina, że one tak totalnie od życia dostają po tyłku i przez to się buntują. I powiem wam, że łatwo być może jest nam oceniać, kolejny raz o tym mówię właśnie, że łatwo jest nam oceniać, nie będąc w danej sytuacji. Żaden z nas nie będzie w takiej sytuacji, a przynajmniej nie powinien być w takiej sytuacji, w jakiej są te dziewczyny w tym programie i w swoim takim normalnym życiu. I czasami zastanawiam się nad tym, jak ja bym postąpiła i raczej bym się aż tak mocno nie zbuntowała jak one, ale na pewno byłoby mi bardzo trudno. A najbardziej jest mi żal oczywiście, rzecz jasna, tej dziewczyny, która jest z domu dziecka. I powiem wam, że kiedy był ten odcinek właśnie, że do niej nikt nie przyjechał z bliskich, to było mi strasznie smutno i tak się zastanowiłam po prostu nad tym, ile właśnie takich biednych dzieci jest na tym świecie, które są porzucone i to jest dla mnie straszne. Ja szczerze mówiąc jestem tak wrażliwa, zresztą to mi zawsze mówili moi rodzice, że jak ja będę psychologiem, to ja będę płakać po nocach razem z moimi pacjentami. Ale taka jest prawda, bo ja bardzo biorę do siebie losy innych ludzi i czasami nawet jak wy mi napiszecie przykrą swoją historię jakąś, tam nie wiem, że ktoś wam na przykład umarł czy coś, to jest mi strasznie przykro z tego powodu zawsze i bardzo to biorę do siebie. Tak samo jak oglądam ten program, to tak patrzę na te dziewczyny i naprawdę niektóre z nich polubiłam i trzymam za nie kciuki, żeby im się udało. I ja znowu nie mam eksperta, no nie wierzę w to po prostu. Trudno. A Emilka będzie dzwonić. Nie wytrzymasz do wieczora, tak? Halo? Iris?
Słuchaj, czy jest gdzieś tam Patryk w okolicy? Czy możesz podać go do telefonu? Nie! <laughs> Nie, przyleciał, tak? Nie, nie sądzę, że to jest dziwne, że nie mogę go znaleźć. Najprawdopodobniej po prostu poszedł sobie coś zwiedzać, tak? Dlaczego? Czy on jest z tobą? No właśnie, skończ pogrywać, Iris, mów prawdę. Dlaczego mówisz, że musisz gdzieś iść? Jak to zadzwonisz jutro? Czekaj! A, no i się rozłączyła. Czy on nie może być z nią, co? Czy może? No nie, nie jest z nią. Kurczę. Dobrze, ja sobie tego eksperta na razie daruję. Continue, moi drodzy. Sklep. Mamy 300, nic nie możemy kupić niestety na razie. Także zaczynamy kolejny dzień. Mamy coś nowego? Ojejciu. Ja sobie chyba te eksperty daruję. Nie, to jest ostatnia lokacja, nie mogę sobie darować. <laughs> Przedostatnia lokacja. Emilko, kochanie, jak się czujesz? Fatalnie, no właśnie, bywało lepiej. Znam coś, co mogłoby poprawić ci nastrój, tak? <laughs> Czyli tata nasz będzie... Kota wyjął z kapelusza, nie wierzę. <laughs> Jakie to było urocze. Także no, Edward no nie jest z tą małą dziewczynką. Oj tam, oj tam. No właśnie, nigdy nie jestem na to za stara. No właśnie, może mógłbyś pomóc nam tutaj rozbawiać gości. Spodziewasz się ważnych tych telefonów. Dzisiaj co, to więc musisz pilnować tego telefonu. Okej, nie ma sprawy. Super. Bardzo się cieszę, że dodali nam tutaj tatę rozmawiacza, ale nie cieszę się, że mamy tutaj jakiś nowy produkt. Dobra, po 6 tu możemy mieć maksymalnie, więc tak też sobie zrobimy. Okej, tu już będzie. No i widzicie, jak dobrze wiedziałam, żeby sobie to wyjąć. Proszę tutaj. Dobra, odbierz ten telefon. Ble, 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 ble. Płacząca Iris. No nie wierzę w to za bardzo. Tak, ja wiem, że tutaj powinnam skasować, ale to za chwilę. Proszę tu. Okej. Mamy ogarnięte. No i właśnie tak sobie pomyślałam, że zapytam was o zdanie na temat tego programu. Czy lubicie, czy nie i w ogóle co myślicie. I tak jak mówię, no nie osądzajmy tego. Chciałabym tutaj to podkreślić, że to jest telewizja i że coś tam jest ustawione, no bo <laughs> Bo to jest raczej trochę... Tu jesteś, myszko, mam cię. Trochę oczywista oczywistość, że na pewno niektóre rzeczy są tam podkoloryzowane i przeinaczone, ale nie zmienia to faktu, że takie rzeczy w życiu niestety się zdarzają. Okej, tutaj... Tak to mam robić niby? Ha, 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 bardzo śmieszne. Milko, zdążysz? Zdążyłaś. Trudny dzień. Dlatego dobrze, że dali tego tatę, który rozbawia gości. To zawsze trochę pomaga. Też powinnam jak najbardziej rozwinąć tutaj kuchnię, żeby po prostu nasi goście dawali nam większe napiwki, ale no chwilowo nie mamy na to też pieniędzy, szczerze mówiąc. Dobra, stoliki wolne, to najważniejsze. I czekamy na kolejny telefon. <laughs> Tu będą ciastka, ciastka i to. Emilko, jak skończysz, to już masz pełną kolejkę zadań, jak moi simowie. Jeszcze nie wstaną, a już mają zajęty cały dzień. <laughs> Okej. Nie, nie ty miałaś tu iść, tylko twój tata miał tu iść. Dobrze, będzie tak. Będzie truskawka, będzie paluszek, będzie to, będzie ciastko. Tu skasujemy tą panią, będzie herbatka. I zaniesiemy to zamówienie. I co nam tu brakuje? Brakuje nam truskawki i tego. I po drodze zgarniemy herbatkę i potem weźmiemy kawior. Aha, ale po drodze miałaś tu stać. I oddamy to. Tu proszę tato idź. Tu będzie tak, tu będzie szampan, kawior i tu. Jakie tutaj są w ogóle wykwintności, nie? <laughs> W tym miejscu do jedzenia. Ja takich rzeczy to nie jadam co dzień. A zresztą kto z nas jada? Wydaje mi się, że nikt tak na co dzień takich rzeczy nie je, co? Trzeba powycierać te stoliki. Okej, czyli tutaj telefony już byśmy mieli z głowy, tak zauważyłam. To miło, to miło, to miło. Tylko teraz, żeby mi się udało jeszcze wbić eksperta, to bym była bardzo zadowolona. Bardzo się staram. Tu proszę idź. Koteł z kapelusza! Tak. Tu by było tak, truskawki. Emilka by miała tylko to do zabrania. Aha, już tu nie ma miejsca na tacę, dobra. <laughs> Mówiłam, że chcę większą tacę. No mnie nikt nie słucha. Proszę większą tacę, mi to musi poprawić warunki pracy. Ja tu na ślub przyszłam i tak dobrze robię, że pomagam. Dobra wola Emilki. Tak. Nie, po prostu bezinteresowność.
Dobrze, a tu już podałam, teraz tu, dobra, tu też skasujemy i się pozbywamy tych wszystkich gości. Hurtowo, dosłownie hurtowo. I tu możemy posłać tego tatę naszego do stolika, żeby znowu wyjął koteła z kapelusza, z cylindra. Dobra, tu skasujemy. I tak, tu by było tak, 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 tak i tak. Tu by było to, to i to. Już chciałam klikać te dwa paluchy, ale wiem, że muszę najpierw zanieść to zamówienie. No i na razie tyle, bo ta pani to dopiero przyszła, więc nim ona się zdecyduje, to chwilka minie. Nie rób tego błędu, czekaj tu przy tym. Dobrze. O, tam <laughs> uciekać mu chce, widzieliście? Temu tacie z tego kapelusza. No, tato magiku, musisz się postarać. Okej, tutaj tą panią skasujemy, dlatego że ten pan chce herbatę niestety, więc muszę iść. Mhm. Dobra. Swoją drogą tak patrzę na te ciasta i tak już jestem w tym temacie tych programów kulinarnych, to mi się tak skojarzyło z Bake Offem. Nie wiem, czy oglądaliście program Bake Off, ale ciacho na dwójce chyba. I znowu jakieś tutaj coś mi przyjechało na sygnale. No ja nie wierzę, co to jest za wbijanie się na moje nagrania. I właśnie jestem ciekawa, czy oglądaliście. Ja tak i powiem wam szczerze, że nawet polubiłam ten program, no bo jak wszystkie kulinarne, szczerze mówiąc. I jakoś tak mnie właśnie inspirował troszeczkę do eksperymentowania z ciastami, z deserami i nawet mi wychodziło. I do dziś mi wychodzi. Także mam kolejny krok rozwojowy w tym temacie, co mnie bardzo cieszy i bardzo mi się podobało, a niektóre te rzeczy, które tam tworzyli w tym programie, to naprawdę wielki, wielki, wielki szacun. Już myślałam, że znowu mi brakło tyle, już chciałam się po prostu załamywać na tym <laughs> nagraniu. Serio, zobaczcie. Tyle, tyle by mi brakło, ale na szczęście mamy. No i co? Ważny telefon. Iris? Iris, spokojnie. Ojejciu. Patryk się nie wymeldował, tak? I wszystkie jego rzeczy są w pokoju u Richarda naszego. No właśnie, czy ktokolwiek go widział albo słyszał coś o nim? Okej. Okej, po prostu powiedz, kiedy dowiesz się czegoś, zadzwoń, kiedy dowiesz się czegoś, okej, dobrze, dziękuję, Iris. A, widzicie. No właśnie, przynajmniej nie jest Iris, no to jest plus, ale z drugiej strony zaginął. No właśnie, gdzie jesteś, Patryku?
No nieźle, wam powiem. A teraz przed nami Invitation Challenge i będziemy musieli zaprosić naszego pana Richarda, tylko tak. Tutaj będą bardziej hojni, a tutaj będą bardziej cierpliwi. To skupimy, bo to czyni klientów, naszych gości właśnie bardziej szczęśliwymi, no i będą dawać większe napiwki. Także bufet kupujemy i continue. Tak, nasz pan Richard Fresco robi baloniki na przyjęcie. Aha. Okej. Jak to będzie dokładnie wyglądać? Jestem bardzo ciekawa. Okej. Musimy łapać te baloniki, serio. I one są takie trochę trudne do zauważenia, szczerze mówiąc. Bo tutaj jest dość kolorowo po prostu, dlatego. Okej, widzę. No nie. I narobił się bajzel. <laughs> No właśnie, może restauracja to nie jest najlepsze miejsce do robienia baloników fresco, co? Kurczaki. A, dobra. No to próbujemy jeszcze raz. Ale tu jest tak kolorowo, że ja nie wiem, czy ja dam radę. Czekajcie, ja się postaram bardzo mocno skoncentrować, tak jakby was tu nie było. I postaram się sobie poradzić jakoś. Ciastko. I ja mam to 10 razy przypilnować, tak? Okej. Mamy drugi. I ja mam jeszcze zbierać stoliki. No tak, no bo przecież Fresco tutaj... Fresco tutaj robi baloniki, niepotrzebnie zresztą. Jest balonik, dobra. Tu wstawimy szparagi. Tu by było tak. Okej, widzę. Wybaczcie, że milczę, naprawdę wybaczcie, ale no ja sobie nie wyobrażam inaczej chwilowo.
Jest, widzę! Wow! Będziecie na mnie krzyczeć <laughs> w komentarzach. Gingerova, balonik! W ostatniej chwili zdążyłam. Okej, tu już mamy zamówienie dla tego pana. Widzę balonik. Bardzo trudne to jest. Widzę. Dobra, tu będzie truskawa też. I teraz muszę tych gości wszystkich wypuścić. Okej. Widzę, widzę, widzę. Dobra. Naprawdę bardzo mi wybaczcie, że ja milczę, ale koncentrujcie się razem ze mną, proszę was. Dobrze. Udało się chwilowo opanować sytuację. Jeszcze dwa baloniki. Dobra, dam radę. Jeden. Jest! Jest! O, udało się, dobra. Mamy. Mamy zaliczone. Dobra, czyli teraz mogę się skoncentrować na naszych gościach. Mogłam skasować potrójnie, ale już naprawdę chcę ich puścić. Tu skasujemy potrójnie i posprzątamy te stoliki. Fresko, nigdy więcej takich pomysłów. Nigdy więcej. Bo cię wykopię <laughs> z tej restauracji. Nie będę spełniać takich twoich zachcianek. Dobra, i jeszcze truskawka. Też szparagi przegapiłam. Proszę, tu proszę, tutaj, tutaj. I będzie herbata po drodze. Tu będzie, tu będzie, skasujemy. No jeszcze trochę nam brakuje, szczerze mówiąc, do zaliczenia tego challenge'u, ale mamy 4 pełne stoliki i jeszcze nie koniec dnia, więc wydaje mi się, że będzie dobrze. Dobrze. Restauracja zamknięta. No oczywiście, że ktoś musiał chcieć szparagi, bo jakby inaczej. Babciu? No nie, ty chcesz herbatę z kolei, więc... Dobra, cel mamy osiągnięty, ale ja chcę więcej.
Ach, dobra, tu. Jest, udało się! Mamy eksperta! Hurra, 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 hurra! Richard dostał zaproszenie. Invitations? Dobrze, mamy, zostały tylko jeszcze dwie osoby, trzy osoby, <laughs> ale dwa Invitation Challenge. A ten odcinek będę już kończyć. Mam nadzieję, że podobał Wam się i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych odcinkach. Pa, pa!